Kaczkę mamy w piekarniku, a my teraz bierzemy się za kapustę, którą będziemy gotować i zasmażać. Musimy ją najpierw pokroić na drobno.
Rękawiczki założyć. W rękawiczkach.
Można założyć rękawiczki, tak jak tu robi pani Dorota, ale nie wszystkie panie lubią pracę w rękawiczkach.
Ale kapusta barwi.
Ale dlatego się, jak tutaj pani Dorota mówi, dlatego się zakłada rękawiczki, żeby ręce nie były przebarwione na kolor kapusty. Ania kroi boczek, który będzie nam potrzebny do zasmażania kapusty. Boczek mamy ze sklepu. Teraz właśnie widać po wodzie, jak barwi kapusta. Na fioletowo. Zalewamy ją mniej więcej tak, że jak się że ona cała jest zakryta i wstawiamy na gaz. I dajemy trochę soli. No jak na to, to łyżeczkę. Przykrywamy i kapusta się gotuje. Boczku jak to lubi. Jedni lubią więcej, drudzy mniej. My akurat mamy dużo. Myślę, że na taką główkę kapusty 40 deko boczku musi być, żeby ona była tak przesiąknięta tym smakiem i w ogóle. Teraz taki boczek pokrojony dajemy na patelnię i go po prostu smażymy. I taki boczek musi się wytopić, żeby było troszeczkę tłuszczu. Mięso oczywiście zostanie. Dokroimy do tego tylko trochę cebuli. Poczekamy jeszcze chwilkę. Musimy troszeczkę poczekać, aż się wytopi słoninka z tego boczku. Boczek jest w miarę przysmażony. Dodajemy do niego teraz troszeczkę cebuli. Ja tutaj użyłam całą główkę, taką średnią. I zostawię go na bardzo małym ogniu, żeby cebulka doszła do miękkości i złapało troszeczkę złotego koloru.
Szybciej to się doparuje.
I ugotowaną kapustę, którą trzeba odcedzić. Modra kapusta ma swój taki specyficzny zapach. Tak. Tak.
Teraz tak, podsmażamy boczek z cebulką. Wytapiamy z niego tłuszcz. W drugim garku mamy kapustę, która jest ugotowana. I my ją przesmażymy razem z tym boczkiem i z tą cebulką. Oczywiście ją doprawiamy, nie? Ja doprawiam kapustę tak, octem. No tak do smaku, jak to lubi. Reguła do kapusty się daje tyle samo octu, co cukru. Żeby ten smak po prostu był taki, zrujnujemy ani kuchnię. To jest pieprz, oczywiście. Trochę soli, ale pamiętajmy, że kapusta była gotowana ze solą, żeby nie przesolić. Ok. Trochę czubrycy zielonej daję. I czasami dokładam trochę ziół prowansalskich, ale niekoniecznie. Tylko myślę, że ten boczek jest już gotowy. Możemy go przerzucić. I przez chwilę trzeba pozwolić tej kapuście się przesmażyć w tych smakach. Oj, przełączyłam sobie gaz, ale to nic. Wejdziemy tu, tylko troszkę go. Tak gdzieś z 5 minut ona będzie pod przykryciem. No i to na tyle. Każde danie, żeby było dobre, to musi być dopieszczone. Po prostu. 15 minut, gdzieś, no około 15 minut ta kapusta się już przysmaża z boczkiem i przyprawami. Myślę, że ona już będzie, jeszcze chwilę i będzie dobra. Ludzie, muszę ją spróbować, jak ona w ogóle, czy ona smakuje. Super.